Pierwsza reakcja obronna to jest ja nie chcę się dać dymać, a druga reakcja jest taka, że no cholera, nie bardzo mam wpływ na to, oni będą mnie dymać, w związku z tym nie pozostaje mi nic innego, jak wydymać ich, jak nie będą patrzeć, tak? I teraz ta gra, ona może być toczona właściwie bez końca. Dam tutaj jakby kilka wątków, które wpływają na moje myślenie. No zobacz, mamy posła, posła europosła, byłego polityka Richarda, który skuterami i, i ciągnikiem siodłowym i wszystkimi innymi historiami przejechał, prawda, te pierdyliard kilometrów i wziął pierdyliard euro z parlamentu, za co prawdopodobnie zostanie ukarany, na co mam nadzieję. Ja wiesz, czy w ogóle słucham o tych kilometrówkach, o czymś tam. Ja, ja jestem prosty chłopak i ja bym chciał, żeby to było prostsze. Znaczy ja bym powiedział tak posłom, macie tutaj trzy tysiące netto miesięcznie więcej do wynagrodzenia, żadnych kilometrówek.
I róbcie z tym, co chcecie.
Jakby w ogóle mnie nie interesuje, czy przybiegniesz, czy przyjedziesz samochodem swoim, szwagra, skuterem, ciągnikiem siodłowym, wszystko jedno. Tak? Wracam tutaj do hasła deregulacja. Im bardziej opisujesz jakieś przepisy, co można, czego nie można, tym bardziej zaczynasz grać ze społeczeństwem w grę.